Cześć, siemanko, witajcie, z strony SimaX, dziś sobie zagramy w Farminga dziewiętnastego, kolejny odcinek serii e, Polska Wieś. Widzicie Zetorek e, oraz dwie przyczepy. <clears throat> O co chodzi? Przeszły pracę po żniwe, po żniwna. Dzisiaj będziemy oczywiście siać, bo tak widzicie, stoi Zetorek, e, stoi John Deere już z pełną, pełnym siewnikiem. Tutaj jeszcze łyżka nasiona, sobie sobie wsypałem, e, jak przywieźli mi na tonę nasion. Jak widzicie, mamy tutaj dwadzieścia, prawie sześć ton jęczmienia. E, dobrze, na razie nie chcę zapalać silnika. Eee, o, zapisywanie, no. O, więc tak, idziemy do e, Kłodzka, pszenica po tysiąc czterysta jest, e, więc mi się wydaje, że jest dość fajna, więc to siadamy. Dobra, dźwięki też są za głośno, już to może po prostu głośność zrobię mniejsze, o. Więc ruszamy, da radę? Da radę. <clears throat> Więc tonę mam nasion. Eee, mam nadzieję, że tyle wystarczy nasion jak na razie. Szkoda właśnie, że nie można kupować nasion rzepaku czy tam czego. E, gdzie to w ogóle jest ten Kłosek? Aha, tutaj, czyli... Uhuhu, dobra, zapalam sobie koguta, gdzie się zapalał koguta? Tym. Dobra, pomaleńku. E, nic nie jedzie, kierunkowskaz. Dobra, nic nie jedzie. Pomału. Bo kurde, to są takie, no, ten zatorek to takie będą mega transporty, można powiedzieć. No i dobra, but. No, nie było zatorka, chciałem jechać... Yy, chciałem jechać... Yy, tym. John Deere'em, ale mówię, dobra, tam trochę go przekatujemy, on tak ten e, zatorek stoi cały czas. Więc mówię, no weźcie jakieś mam kurde silniki znowu. Ale mniejsza e, z tym, zobaczymy jak to będzie. <clears throat> Wybraliście w ankiecie, sorry, ale jestem trochę chory, gdzieś tam chrypa mnie bierze. Wybraliście sobie e, w ankiecie, co wybraliście? Ehm, świnie, więc będziemy pomału się szykować z pieniążkami, z tym wszystkim, e, żeby kupywać świnie. To jest ten skup, więc czekajcie. Tutaj ja chyba musimy skręcać. Jak mi się bynajmniej wydaje. Pierwszy raz na ten skup w ogóle jadę, więc e, tak to wygląda. Nie, dobrze, dobrze jadę. Tutaj mi się wydaje. Blandek nie zapiąłem, ale nie zamknąłem, przepraszam, nie zapiąłem. Też. Może ich nie wywieje. Nie, no raczej nie. Nie wiem, kurde, gdzieś czasami potrafi, widzę, że ścinka być. Na tym, na O B S-ie, nie wiem, ale w farmingu mam stałe sześćdziesiąt. Tak, tak. Eee, nic nie jedzie. Aha, teraz ja nic nie widzę. Może się co, trochę się wychylę. I po tym skoczę? Skoczę. Kur. A, za długo. Dobra, jest. Jesteśmy na drodze. Ogień. Mam nadzieję, że pod tą górę podjedziemy.
Damy radę. O, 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 o. Nie, no musi iść. Dobra, nawet ja się nie rozpędzam. Nic tam nie jedzie, nie wyprzedza nas, nic. Dobra, yy, pomaleńku sobie nawijamy. O tako. O. Do soboty przyczepy nie czytają. Nie czytają, dobrze mówię, nie, no i tylko jakby, że mnie, jako ciągnik, że ja ciągniku jadę, tylko czyta to. Nie wiem, czemu tak jest zrobione. Mam nadzieję, że farmingu, nie wiem, dwudziestym... O! Mam nadzieję, że w farmingu, nie wiem, tam dwudziestym pierwszym, czy tam będzie po prostu farming. E, to naprawię. Teraz tak, prawa nie, może sobie na... E, le, syp, tył, lewa, dobra, tył, e, lewa i... No i sypmy, no około dwudziestu pięciu, nie no, tak mi się wydaje, że dostajemy około trzydziestu pięciu tysięcy. To już wysypało się? Szybko. Dobra, trzydzieści pięć tysięcy, tak jak mówiłem. I jeszcze mamy dwadzieścia pięć ton ee, owsa, więc ja mogę na czas, możemy dać na jakieś piętnaście. Jeszcze mamy padać, więc mam nadzieję, że dzisiaj jeszcze zdążymy z tym e, z siewami. Dobra, ogień, szybko. Dobra, kierunkowskazik. Ojej, szkoda nie mam traka, tak żeby czasami się wychylić. Dobra, po tym samochodzie jakby nic nie widać. Dobra, ogień. O, właśnie Brączek włącza sobie farminga, więc ci też mogą nagrywać. E, ale to mniejsza o to. <clears throat> No i dobra, ogień tym zatorkiem. No on ma dużo, osiemdziesiąt koni, więc dwadzieścia pięć ton na twardym cały czas. No jednak no, jakieś polne drogi nie, nie wjeżdżam i więc no e, prawowicie powinien dawać sobie na najście e, radę. Znaczy na radę, no jednak to jest dwadzieścia pięć ton. No, uj, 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 przyjechałem na osiemdziesiąt koni, to to kurde duże jest. Dobra, przyjechało mi się, no tak kurde słabo to widać ten skręt. Nie oszukuj, nie, nie oszukujmy się. E, dobra, więc już mam ile? Mam już siedem, pięć minutek. A jeszcze siać mieliśmy jechać, kurde, nie wiem jak my się wyrobimy. Dobra, włączamy kier-, dobra, nic nie jedzie, mam taką nadzieję, wychylamy się, tutaj właśnie mało ludzi jeździ. Kierunkowskaz jakiś, a, włączony czy wyłączony, to dobra. Jest ogień, e, ogień czym prędzej. E, jak my teraz sobie pojedziemy? Może wiecie co, pojedziemy sobie od tyłu gospodareczki, gospodarki. A tutaj widzę znak stop, to tak bynajmniej, tutaj jeszcze sobie jest nasza łąka, więc tutaj po łące przejedziemy. Właśnie nie wiem, co z tą łąką robić. Bo ja myślałem, żeby pójść coś stricte, mm, stricte, nie wiem, jakoś, e, nie wiem, jakieś coś na biogazownię robić, jakieś belki na biogazownię czy coś, no bo jednak kurde mam ten sprzęt, szkoda go sprzedawać. Wiem, że będę w przyszłości mieć, myślał o jakichś innych jeszcze, będę myślał jeszcze o jakichś innych e, zwierzętach, więc to wszystko nie be-, tylko to nie będzie, że tylko świnie, na pewno w coś jeszcze pójdziemy, e, tak jak wybraliście.
Dobra, ogień. Dobra, pomału. Ważne, że hamulce przyczepy mają. W sumie Zetor też ma hamulce, więc jak zaciśnie, to... E, dramat, dobra. Dlaczego tylko to sześć ton? Aha, wiem czemu. <clears throat> No. Wiem czemu, tylko tyle tu jest owsa. Znowu ten błąd jest. Tutaj mamy taki, taką... Zaraz mamy tu z górki uciekać. Mamy taką dmuchawę, żeby nie zahaczyć. No właśnie, w tej dmuchawie potrafi się coś zbugować. No właśnie, owiec osiemnaście ton. Nie wiem, czemu tak się dzieje. To miało być tylko nasiano, którego nie będziemy tak trzymać, ale mi się wydaje, że w jakieś może koniki pójdziemy, więc... Weźmy jakieś koniki, coś kusi pójść. Dobra. Jak cena? tysiąc siedemset rośnie, więc wiecie co? Tak, przekręćmy. tysiąc siedemset? O kurde. Może jednak przytrzymajmy trochę? Ojej, tysiąc siedemset, dobra. Eee, czas dajmy na jeden, tysiąc siedemset, dobra, skup w armię, gdzie on jest? Tu jest, dobra, to już gdzieś dojadę. W planach oczywiście nie zamykajmy, mam pada... O, gdzieś kurde, coś, przy... coś tam grzebnął sobie, Zetorek. Eee, dobra, mamy już siedem minut, oje, tu. No nie wyrobiłem się. Dobra, ogień. Zaraz trzeba jechać siać, kurde. Tym dirkiem naszym, dobra. E, trochę do góry, żeby to nie zahaczył. No i można już... Putujemy go. No ciężko ma Zetorek, wam powiem, że no Zetorek, kurde, puchnie, puchnie. E, tutaj oczywiście wszystko zgruberowane jest, to pole. No dobrze, mamy czterdzieści jeden tysięcy. Czekajcie, bo tam chyba jest droga, wiecie co, to mi nie będziemy jechać tutaj główną drogą, żeby... Oj. Pomału, żeby jakoś yy, nie... Dobra, teraz. Żeby jakoś nie, no, nie blokować drogi. Tu jest właśnie droga taka. Yy, jeszcze tartak, więc chęcią to się może w tartak byśmy poszli gdzieś w przyszłości. Jeden sezon bym się z chęcią pobawił w ten tartak, nie wiem czemu. Nie wiem, napiszcie co wy o tym sądzicie, czy byśmy mogli pójść w tartak, czy nie. No ale to nie teraz oczywiście, teraz trzeba pokupywać pola. No na pewno musimy pola kupić. Jak sami wiecie, tamte pola, żeby ten malutki klinek. Też myślałem, nie pomyślałem, mogliśmy w tym sezonie, ale to już. Bo to już jest w ogóle stacja, więc ale widzę, że Zetorek jest pod fulla, więc... E, nie ma po co, waga, waga. Mało, wjeżdżajmy na tą wagę. Dobra, to wiecie co, będziemy musieli chyba tylko na wagę dwie przyczepy same wie. U, czekaj, stoją? Stoją. Masz? Już? Masz? Dobra. I pojechali. Teraz wjeżdżamy oczywiście bardziej od tej strony, żeby na lewo wysypać. No dwie tony to jest jakieś pięćdziesiąt tysięcy. Jak ja dobrze liczę.
E, wróć, raz. To tak, aha, o, trochę jeszcze wyjedźmy, dobra. E, G, cyk i cyk. No i niech lecą pieniążki. czterdzieści, e, czterdzieści cztery tysiące, co się dzieje? Nie wiem, co się stało. Teraz. E, no i dobra, mamy czterdzieści cztery tysiące, więc mamy osiemdziesiąt sześć tysięcy złotych. Dobra, wiecie co, w takim razie sobie tutaj... Albo dobra, wracamy przecież tutaj dużo, ile mamy minutek? dziesięć minutek, no trochę będzie siewu mniej. Zrobimy jeszcze jeden odcinek siewów, może nie po kolei oczywiście. Dobra, teraz już możemy na drogę pojechać. I zatrzymamy się, zaraz sprawdzimy, ile pola kosztują, które... E, albo pojedziemy już na lewo może, dobra. Dawaj, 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 dawaj. A, nie ma nikogo, dobra, to na lajcie wjeżdżamy. E, dobra, but. Generalnie teraz muszę... Czekaj, dobrze pojechałem? Nie, jeszcze do przodu. E, aha, aha, mogłem tu skręcić, bo chciałem, chcę, chciałem te pola kupywać. Tylko teraz zwaliłem to. Mogłem właśnie od razu dojechać, ale zaraz zajdziemy w takim razie na gospę tam w katalogu, czy w internecie, sprawdzimy, ile to, ile to wszystko kosztuje. Dobra, nie rozpędzajmy się, hamulce ma, no ale to po co się rozpędzać teraz? Tutaj o, możemy trochę przycisnąć szybciutko, bo już mamy jedenaście minutek. To dzisiaj będzie trochę dłuższy odcineczek. I taka, możemy sobie plandeki już zamknąć, bo już przyczepki nam się w tym sezonie nie przydadzą. No fajnie, że mamy takie duże przyczepki, no jedyny plus. W sumie, w sumie nie narzekam z innych rzeczy. Jeszcze dzisiaj byśmy mogli schować kombajn, ale... O kurczaczki. Ale już chyba dzisiaj się nie wyrobię, widzę. Dobra, czekajcie, może jakoś do przodu damy, jakie teraz... No nie. No nie. Czekajcie, będę musiał chwilę oszukać system, bo teraz... No nie dam rady. Jeszcze mi się odcinek ten nagrać. Dobra, już powinien przejechać. Dobra, ogień. Dobra, teraz przejdzie. Teraz tak, musimy zetorkę na pewno odczepić, bo y, z nasionami będzie mi potrzebny. Bo on tutaj nasiona ma. W łyżce, dobra, pomaleńku, tak, jeszcze, jeszcze, dobra, może starczy. Tak, starczy. Czym, czekaj, czym się odczepię? Aha, to jest zmiana narzędzia. Uuu. Nie wiedziałem. Dobra, więc to na razie sobie może nim stajmy tutaj, o. Tak wjedźmy tylko taką podwiatę do przodu.
Oj, oj, nie nawrócę się. I cyk, tak po prostu, aby... Aby łyżko, dobra, stój. Tylko żeby deszcz to bardzo nie sypał na to i lecimy szybko. Aha, mieliśmy zobaczyć pole. Miało być pole to. A wtedy to. To jest pięćdziesiąt dwa tysiące, no to kurde troszkę. Troszkę, no dobra, wsiadamy do John Deere'ka. Jeszcze nie mamy Kerchera. Myjki ciśnieniowej, więc... Ee, dobra, działa wszystko, więc na pewno wpierw może jednak w myjkę powinniśmy zainwestować, a nie e, w ten. No więc kombajn jednak będę musiał poza odcinkiem go, bo już jest wyczyszczony. No i będę musiał kombajn poza odcinkiem sprzątnąć, no bo teraz nie mam jak. E, dobra, pomaleńku sobie lećmy. Dobra. <clears throat> e, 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 teraz pojedziemy na które pole. Tururururu. Hmm. Tam jeszcze ładowarki nie oddałem dla nich. E, dobra, gdzie my jedziemy? Jedziemy, jedziemy, chodźcie, jedziemy ten mały klin. Właśnie to pole, małe polutko pojedźmy sobie. E, co my to będziemy siać? Eee, soję, rzodkiew, nie no. Może rzepaczek? Na tych dwóch polach, albo na tym małym i... Dobra, no tutaj zasiejmy sobie rzepaczek, chyba na tym malutkim zaraz pojedziemy siać. Więc coś jak znaczniki mam. Tak, mam, dobra. E, więc tak. Mm, poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Mm, pomaleńku, czy się coś rozkłada? Przepuszczę, czekajcie, widzę, że mi się jedno narzędzie w ogóle, funkcja mi się zmieniła. Dobra, więc tak, włączamy. Cyk, zmieniamy narzędzie. Włączamy siewniczek i zmieniamy na narzędzie, które? Na to. Dobra, jest. Teraz pomaleńku. I ruszam ogień. Rzepaczek sobie siejemy. No kurde, ciężko ma, ciężko ma. Troszeczkę widzę, że czuję, że drze się on, więc może czekajcie. Troszeczkę ściszmy sobie pojazdu, dajmy na dwadzieścia, bo on kurde, ale się drze. Żeby też mi było trochę słychać. Eee, I widzę, że robię mijaka. Uuu, lala, nie, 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 czekajcie, moi drodzy, to takie proste widzę, że nie będzie. To sobie muszę raz przy razie, i dosłownie raz przy razie jeździć. Dobra, dawajcie, ogień teraz. Troszkę go widzę, że bokiem stawia. No, troszkę go bokiem, bokiem, bokiem stawia. Mam nadzieję, że damy radę w ogóle z tym siewnikiem. Musi podjechać. Da radę. No jednak małych terenów nie mamy. O kurde, ale no faktycznie ciężko ma. Jeszcze właśnie oni się nie, upina- nie upominali o tę ładowareczkę, dlatego ee, z ręką na sercu mówię, że zapomniałem oddać im. To dzisiaj też im oddam, jak sobie stoi bezczynnie. Dobra. Poprzeczek możemy sobie większy zostawić. Znacznik, znacznik teraz.
Aha, tym znacznik jest. Kurde, to ja nie wiem, co się dzieje, dobra. No, John Deere, kurde, ludzie, wam powiem, że puchnie. Myślałem, że będzie sobie lepiej radził z tym. No jednak Browna robi swoje, jakbym pewnie wyłączył. Znaczy zaraz wyłączymy może na chwilę pod górę. Wyłączmy. Sieje w ogóle? Sieje. Wiecie co, chyba coś ma w takim razie zapuszczenie, bo widzicie, on z broną, bez brony nawet ma ciężko, czyli coś musi być nie tak z John Deere'kiem. Tym. Yy, dobrze, lecimy sobie, ale widzę, że kurde fajnie taki tak leci, że patrzyk jest siany. No w tym roku możemy trochę tego rzepaku sobie nasiać, lecz też nie chcę wszystkiego, no a tak jakby wychodzi, no to jedno, dwa pola na pewno, dwa pola rzepaku będzie małe, duże i małe i duże będzie, nie wiem, przykładowo jęczmionki. Dobra. Podnosimy znacznik, cyk. Dobra, dobła, ile mamy? szesnaście minutek, więc kurde, jak widzicie, no tutaj będzie więcej nawracania, ale ee, takie małe poletko, takie gówienko tutaj jest, można powiedzieć, nie wiem, w ten klin może byśmy tutaj w lasek sobie go za... Właśnie taki, byśmy tutaj sobie w lasek, tak z... myślę sobie, że teraz byśmy mogli zrobić, dobra, puszczamy. On od razu... No ale trudno, no tutaj wiecie, no tutaj nie ma co też się dziwić, że jak będziemy jakoś siać, nie wiadomo ile, ale no ciężko ma, no i dobrze, ale myślę, że ten klin byśmy mogli na przykład, nie wiem, w las zrobić, bo kurde ciężko będzie. Oho, oho, będę musiał, wiecie co, ludzie, pobrać tego moda na blokadę. Na napęd i na blokadę, żeby załączyć mu blokadę. Wtedy na blokadzie to on pójdzie na pewno, teraz wiecie, jakby można powiedzieć, że koła nie grzebią tak wszystkie naraz. Więc też ma na pewno ciężko. Jak to w ogóle wygląda z fazą nawożenia? Zaraz musimy sprawdzić. Eee, czy będziemy w ogóle tutaj jeszcze nawozy dawać, czy nie będziemy dawać? Dobra. To czekajcie, czyli będziemy... O, oczywiście zapisanie. Mm. E, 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 nawozy. <gasps> Uuu, lala, wymaga zaorania to pole. Jak to z nawozami stoi? Czekajcie. I wapna. A widzicie, mi tego wcześniej pokazywało. No dobra, no to pole będzie wymagało zaorania, ale właśnie widzicie, jest zaorane, o to mi chodzi, że jest zaorane, no to tamto zaoram. Na spokojnie, to będzie jeszcze jeden odcinek orki na pewno. Więc nie chciałem, ale to w takim razie no to to pole będzie takie trochę e, skaszenione. Trudno się mówi już. Widzicie, jednak nie wiem, co się stało z farmingiem, bym powiedział, że przecież sam, sam to pole orałem, no ale coś się musiało w takim razie skasztanić. To to pole będzie wymagało orki, na wapno jeszcze damy, to tam spokojnie, z wapnem to tam machniemy. W takim razie trzeba wapno jeszcze zamówić. <clears throat> Mam nadzieję, że mój rozsiewacz, da, mam nadzieję, że jakoś rozsiewacz ustawimy na nawożenie, nawożenie, jak to, nawożenie wapna. Ja jakoś może ustawimy jakoś tę tarczę, będę musiał poczytać w tym katalogu. Kuna, czy dam radę.
Mam, ale nie, powinniśmy chyba nie dać radę. No bo też R C W teraz to wiecie, że mam pięć, pięć, sto tysięcy, prawie mamy sto tysięcy, to nie znaczy, że teraz będę... Dobra, to już sam możemy wyłączyć, to nie znaczy, że będę teraz hasz, szast, szastał e, pieniędzmi. Dobra, mamy dziewiętnaście minut, tak więc tutaj cały dwadzieścia minut będzie dzisiaj filmu, czyli statystyki, jak to się mówi, spadną. Dłuższy film, mniej minut będzie oglądania, że obejrzycie cały film, jeżeli tak, zostawcie hashtag e, siewy. E, Zamiast jakieś tam łapy w komentarzu, że dobry film. Jeżeli oglądacie, znaczy dziękuję za komentarze, jak każdy komentarz, ale jeżeli oglądacie, możecie napisać sobie, że e, hashtag e, siewy e, dobła. No i dobra, robimy ostatni przejazd rzepaku, więc to pole nie wiem, co się stało, będziemy musieli w kolejnym, kolejnym, e, w kolejnym sezonie na pewno orać. Teraz widzicie, popuszczę na tym, na podnośniku to on idzie, moim zdaniem trochę za nisko podnosi. Właśnie się ugina, go tak aż podnosi mocno i pewnie nie ma napędu na tylnie koła, tylko ma ciężej, ale to się ogarnie. Dobra, dojeżdżamy jak najbardziej się da, że aż, o właśnie tak. Stoi ładowareczka tutaj, tutaj, yy, tutaj, tutaj. Dobra, opuszczamy i ogień. Jeszcze obornik. Obornik to trochę, trochę na obornik możemy wjechać, to nam się nic nie stanie, ale nawet mnie nie puści, żeby wjechać. Teraz czekajcie. To ładowareczkę musimy sobie stąd zabrać. Eee, dobra, do góry. Jedźmy na to za pole, które będę musiał jeszcze raz jakimś cudem zaorać. Dobra, cofajmy. Jeszcze raz tutaj mi się wydaje, tak na dwa, dobrze będzie. Dwa na dwa to będzie aż, aż. Dobra, teraz jeszcze raz musimy w tą stronę przejechać, żeby to zasiało, bo widzi-, jak widzicie, no niestety nie dosiewam. I dlaczego? No bo pryzma jest i nie mogę wjechać bardziej. Mam, żeby drzewko nie zaryć. Dobra, opuszczamy. Wow, dobra. No i e, jeżeli chodzi o to, to będzie na tyle. Dobra, podnosimy tutaj, żeby jakoś zasiało. Wszystko zasiało, zasiało. Mamy dwadzieścia jeden minut, teraz jedziemy na kolejną część tego pola. Też zrobimy tutaj poprzeczniaki, lecz tutaj no jest nasza zaorana, więc tutaj nie ma co nawet e, narzekać na to. Teraz pomaleńku. No nic ja nie widzę. O, żem podjechał. No dobra, to niech taka będzie. No tutaj tak moim zdaniem to będziemy... Napiszcie, czy to w las mamy zamienić. Moim zdaniem to trzeba w las zrobić, trawę zasiać, drzewa posadzić, niech rosną. Jak sami widzicie, to jest dramat. Robić ten cypelek, to będzie, będą większe maszyny, to tutaj nie będzie mi się tak chciało tutaj robić. Większe maszyny, bądź nawet i większy po prostu kombajn, pięć jeden metrów, to no większy pług, większy to, no to będzie więcej nawijania, większe poprzeczniaki będą takie też bez sensu moim zdaniem. Tutaj nawet możemy na trzy zrobić. I wracamy do domu. No i zapinamy się za, za pług, ale to chyba będzie, zobaczycie dopiero w kolejnym odcineczku, albo za wapnem dopiero, albo to i to. E, zobaczymy. W sumie wapna do tego dużo nie trzeba, bo tam ile trzeba dwa pola. E, no i to też trzeba zawapnować. Dobra, wyłączamy już.
Już może się uspokoić z obrotów. Nie wiem, czemu włączam siewnik, to wchodzi na obrody, ale może, może tak musi być. A więc jak na razie nic z siewów, no czy nic, no już jedno pole zasialiśmy, więc pomału do przodu lecimy. Z nawożeniem mam jeden dodatkowy nawoz, więc pewnie tak i tak trzeba dawać. Szkoda, że się chyba, szkoda, że na pewno się w tym sezonie nie uda, nie uda machnąć, machnąć, nie uda się zakupić, e, nie uda nam się zakupić e, czego? Opryskiwacza, to żeby była fajna akcja, ale to przyjdzie dopiero, mi się wydaje, że z kolejnym, z kolejnym e, ciągnikiem. Ciągnik przyjedzie i weźmiemy też od razu do tego ciągnika opryskiwacz. E, a jaki? Czas pokaże. Więc ja mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie e, łapę w górę, e, żebyście byli na bieżąco oraz subskrypcję. E, a ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć, do następnego i cześć!